Quote the second half of James four seven.
Ludzie mają tendencję, aby cytować tylko drugą połowę listu Jakuba cztery siedem.
Resist the devil and he must flee.
Przeciwstawiajcie się diabłu, a ucieknie od was. Ale ten fragment tego nie mówi.
But that's not what it says. It says submit yourself to God.
On mówi, bądźcie więc poddani Bogu.
Resist the devil and he must flee.
Przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was.
I want you,
Dzisiaj chcę mówić na temat unicestwienia planów szatana.
I want to talk to you about breaking Satan's assignment.
Amen.
Amen. We're all excited about that.
Wszyscy jesteśmy tym podekscytowani. Diabeł ma swoje plany względem twojego życia, jak mówi Ewangelia Jana dziesięć dziesięć.
Well, you know, the devil does have a plan for your life in John ten ten. The Bible says the thief comes only to kill, steal, and destroy.
Biblia mówi, że złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć.
So his assignment is to kill,
Zatem jego zadaniem jest zabijać, kraść
steal, and destroy.
i niszczyć. Nie tylko zabić cię fizycznie, ale zabić wszystko, co dobre w twoim życiu.
Not just to kill you physically, but to kill everything good in your life. To kill your joy, to kill your peace, to steal your peace, to make you miserable.
Zabić twoją radość, zabić twój spokój, ukraść twój spokój, sprawić, abyś był nieszczęśliwy.
But Jesus said, I have come that you might have and enjoy your life.
Ale Jezus powiedział, ja przyszedłem, abyście mieli życie i cieszyli się nim.
I think learning how to enjoy every moment of your life is one of the greatest ways in the world
Uważam, że uczenie się tego, jak cieszyć się każdą chwilą swojego życia, jest jednym z najlepszych sposobów na świecie, aby odpłacić diabłu za wszystkie podłe rzeczy, które ci zrobił.
to get the devil back for all the mean things he's done to you. I never enjoyed my life very much.
Ja nigdy nie cieszyłam się zbytnio swoim życiem.
I grew up in an abusive home, and I can actually remember getting in trouble for laughing.
Dorastałam w domu pełnym przemocy i tak właściwie pamiętam, że miałam kłopoty, dlatego że się śmiałam.
My father was a very somber, mean, harsh man, and there just was no joy in our home.
Mój ojciec był ponurym, ostrym i bardzo surowym człowiekiem. Więc w naszym domu nie było wcale radości.
And I was probably in my forties until I realized
Byłam już chyba po czterdziestce, gdy zrozumiałam,
what a major part of my life was missing, and that God didn't want us just to go through life, but he wants us to enjoy life.
jak istotnej rzeczy brakuje w moim życiu oraz, że Bóg chce, abyśmy nie tylko przeszli przez życie, ale chce, abyśmy cieszyli się tym życiem.
And he wants us to enjoy where we're at on the way to where we're going.
Chce, abyśmy cieszyli się nim w miejscu, w którym obecnie jesteśmy, zmierzając do celu.
He wants us to enjoy every moment of our life.
On chce, abyśmy cieszyli się każdą chwilą naszego życia, a radość Pana jest naszą siłą.
And the joy of the Lord is our strength.
A zatem szatan chce odebrać nam naszą radość, bo jeśli odbierze nam radość, to tym samym odbierze nam siłę, a jeśli odbierze nam siłę, to będzie mu o wiele łatwiej nas zwieść.
So Satan wants to take our joy, because if he can get our joy, he can get our strength. And if he can get our strength, then it's easier for him to deceive us. So the devil has a plan for your life, but thank God,
A zatem diabeł ma plan wobec twojego życia, ale dzięki Bogu Bóg też ma plan wobec twojego życia.
God also has a plan for your life. Now, James four seven says,
List Jakuba cztery siedem mówi: bądźcie więc poddani Bogu.
submit yourself to God, resist the devil, and he will flee.
Przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was.
You know, that is just so simple.
Wiecie, to jest takie proste.
Takie proste.
So simple. Do what God tells you to, and the devil won't have any authority over your life.
Rób to, co mówi Bóg, a diabeł nie będzie miał żadnej władzy nad twoim życiem.
But we like to do what we want to do,
Ale my lubimy robić to, co chcemy. Robić tak, jak uważamy i tak, jak czujemy.
do what we think, what we feel,
I mamy nadzieję, że Bóg to pobłogosławi.
hope God will bless it, and then spend our life frustrated, being angry at the devil because nothing's working out in our life.
A później przez całe życie jesteśmy sfrustrowani i wściekli na diabła, ponieważ nic nie układa się w naszym życiu.
Submit yourself to God.
Poddaj się Bogu.
It's not gonna do any of us any good to try to resist the devil if we have not submitted ourselves to God.
Żadnemu z nas w niczym nie pomoże to, jeśli będziemy próbowali przeciwstawiać się diabłu, ale nie będziemy poddani Bogu.
The power to resist is in submitting.
Moc do przeciwstawienia się leży w poddaniu.
Do you hear me?
Słyszycie mnie?
It's pointless to try to resist the devil if you have known areas of disobedience in your life that you're making excuses for.
To bezcelowe, jeśli próbujesz przeciwstawić się diabłu, mimo że wiesz o dziedzinach swojego życia, w których jesteś nieposłuszny Bogu, a które próbujesz usprawiedliwić.
Now, I can tell you that I probably have areas in my life that are not pleasing to God, but He hasn't made me aware of them yet.
Mogę wam powiedzieć, że w moim życiu zapewne też są dziedziny, które nie podobają się Bogu, ale On mnie jeszcze o nich nie uświadomił.
We all have areas like that.
Wszyscy mamy takie dziedziny. Bardzo cieszy mnie to, że Bóg nie pokazuje nam naraz wszystkiego, co jest w nas niewłaściwe.
I'm sure glad that God doesn't show us everything that's wrong with us all at once. Aren't you?
A wy? On wie, ile jesteśmy w stanie znieść i kiedy, i On pracuje z nami nad czymś.
He knows how much we can take and when, and He works with us on something and works with us on something, and
I pracuje z nami nad czymś, a później pozwoli na chwilę odpocząć, a później pokaże nam następną rzecz.
then He'll let us rest a little while and then show us something else. I can say, and I don't say this in any kind of a bragging way at all,
Mogę powiedzieć, że nie mówię tego, aby w jakiś sposób się przechwalać, ale mogę uczciwie powiedzieć, że nie wiem o tym, żebym była nieposłuszna w jakiejś dziedzinie mojego życia.
but I can honestly say that I don't have any known disobedience in my life. That doesn't mean that there's not any, but I'm not consciously aware of any.
To nie oznacza, że nie ma takiej dziedziny, ale nie jestem jej świadoma.
And whatever God shows me, I want to do my very best to get in line with Him, simply because I have learned, and it was a long, hard journey, and I did it wrong a long time.
Lecz jeśli Bóg mi coś pokaże, to pragnę zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby dostosować się do Niego. Zwyczajnie dlatego, że nauczyłam się tego, a była to długa i ciężka podróż. I przez długi czas robiłam to źle.
I went through all the stuff I'm talking about.
Przerobiłam wszystko, o czym wam mówię. Moja wola, to jak myślałam, to czego chciałam, moje uczucia, moje emocje.
My will, what I thought, what I wanted, my feelings, my emotions, rebuking the devil all the time, frustrated because I felt like the devil, the devil, the devil, the devil.
Cały czas gromiłam diabła, byłam sfrustrowana, bo miałam wrażenie, że diabeł to, diabeł tamto, diabeł, diabeł, diabeł. I miałam w zwyczaju regularnie cytować jedną część wersetu z listu Jakuba.
And I used to regularly quote one half of James four seven, and I've heard people do that as long as I've been a Christian.
I tak długo, jak jestem chrześcijanką, słyszałam, jak robią to inni ludzie.
People have a tendency to only quote the second half of James four seven.
Ludzie mają tendencję, aby cytować tylko drugą połowę listu Jakuba cztery siedem.
Resist the devil and he must flee.
Przeciwstawiajcie się diabłu, a ucieknie od was.
Ale ten fragment tego nie mówi.
But that's not what it says. It says, submit yourself to God.
On mówi, bądźcie więc poddani Bogu.
Resist the devil and he must flee.
Przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was.
I want you to get even a deeper attitude than what you already have of being promptly and radically and extremely obedient to God.
Chcę, aby wasza postawa stała się jeszcze głębsza niż jest obecnie i abyście byli posłuszni Bogu natychmiast, radykalnie i zupełnie.
I talked to you about putting my grocery cart away, and
Mówiłam wam już, jak uczyłam się odstawiać na miejsce wózek sklepowy oraz wszystkie inne historie o tym, jak Bóg uczył mnie, jakie to ważne,
you've heard all those little stories how God taught me the importance of just being an excellent person and not to leave messes for other people.
aby być osobą doskonałą i nie zostawiać bałaganu po sobie innym.
Well, you know, this was back in the seventies when God began to teach me about putting that silly little grocery cart back in the space marked off for grocery carts.
Wiecie, to były lata siedemdziesiąte, kiedy Bóg zaczął uczyć mnie, abym odstawiała ten niepozorny wózek sklepowy na miejsce wyznaczone na wózki.
And it took me two years,
Zajęło mi to dwa lata.
two years to get obedient to just do that.
Dwa lata, żeby być posłuszną tylko w tym jednym.
So I just want you to understand that I've done it wrong.
Zatem chcę, abyście wiedzieli, że robiłam to źle. I zmarnowałam wiele czasu, wydzierając się na diabła i zastanawiając się, dlaczego pewne rzeczy nie działają w moim życiu, dlaczego nie powodzi nam się lepiej i dlaczego to, i dlaczego moja służba nie wzrasta, i dlaczego, Boże, dlaczego, i kiedy, Boże, kiedy.
And I wasted a lot of time screaming at the devil, wondering why things weren't working out for me. Why don't we have more prosperity? And why don't this? And why isn't my ministry growing? And why, God, why? And when, God, when? Just rebuking the devil all the time.
Cały czas tylko gromiłam diabła, aż w końcu odkryłam, że wystarczy robić to, co każe ci Bóg.
And finally I found out you just do what God tells you to.
No proszę was, to nie jest trudne.
Come on, this isn't hard today.
Kiedy powiedziałam, że zamierzam nauczać na temat unicestwienia planów szatana zeszłego wieczora i dzisiejszego ranka, wszyscy klaskali i wiwatowali.
When I said we're gonna preach on breaking Satan's assignment last night and this morning, everybody just clapped and cheered.
Ale wiedziałam, że kiedy powiem wam, w jaki sposób unicestwiamy plany szatana, to przestaniecie klaskać.
But I knew when I told you how you break Satan's assignment that the clapping would stop.
To naprawdę interesujące, kiedy stoi się tu i obserwuje ludzi, to czym się ekscytują, a czym nie.
It's really interesting to be up here and watch people, the things they get excited about and the things they don't. We're always wanting something easy, some new magic formula.
Zawsze chcemy czegoś łatwego, jakiejś nowej magicznej recepty.
But the Bible's been the same ever since it was written.
Ale Biblia jest taka sama od chwili, kiedy została spisana.
Do what God tells you to, you'll be blessed.
Rób to, co każe ci Bóg, a On będzie ci błogosławił.
Do what you feel like doing,
Rób to, na co masz ochotę, a twoje życie będzie w opłakanym stanie.
your life's gonna be a mess.
W ten weekend mówimy o dyscyplinie i panowaniu nad sobą.
We're talking this weekend about discipline and self-control. If you missed the other three messages,
Jeśli przegapiłeś trzy wcześniejsze spotkania, to wiele straciłeś. Ale dzięki Bogu możesz przesłuchać je na C D albo poczekać, aż ukażą się w telewizji.
you missed a lot. But thank God you can get it on C D or wait for it to come on T V.
Discipline and self-control is vitally necessary to live an obedient lifestyle.
Dyscyplina i opanowanie są absolutnie konieczne, aby prowadzić posłuszne życie. Ponieważ gdy chcesz być posłuszny, to nie możesz cały czas robić tego, na co masz ochotę.
Because to be obedient, you cannot do what you feel like doing all the time. Every day of my life, I have to discipline myself.
Każdego dnia mojego życia muszę się dyscyplinować. Każdego dnia mojego życia muszę się dyscyplinować.
Every day of my life, I have to discipline myself.
Za każdym razem, kiedy zasiadam do jedzenia, muszę się dyscyplinować.
Every time I sit down to eat, I have to discipline myself.
Za każdym razem, kiedy ktoś mnie zirytuje, muszę dyscyplinować swoje myśli i swoje słowa.
Every time somebody aggravates me, I have to discipline my thoughts and my words.
Nie doszłam jeszcze do punktu, w którym byłabym aż tak słodka.
I've not come to the point where I'm so sweet. And neither of you, you know why?
Ani wy. Wiecie dlaczego?
Sin is not dead.
Grzech nie jest martwy. Ale szósty rozdział listu do Rzymian mówi, że my umarliśmy dla grzechu.
Romans six, however, says we are dead to sin.
To oznacza, że nasza odnowiona i narodzona na nowo natura, nasz odnowiony, odrodzony duch nie chce mieć nic wspólnego z grzechem.
That means the renewed, the born-again part of us, our renewed, regenerated spirit does not want anything to do with sin.
Ta część nas jest umarła dla grzechu.
That part of us is dead to sin. But in our soulish being, in our flesh, there's a work going on.
Ale w naszej duszy i ciele zachodzi proces.
Now, I'm much quicker to say yes now.
Teraz o wiele szybciej mówię Bogu tak. Ufam i modlę się, aby już więcej nie kłócić się z Bogiem przez dwa lata, próbując wymigać się od czegoś tak banalnego jak odstawianie wózka sklepowego.
I hope and pray I never argue again with God for two years trying to get out of something silly like putting the grocery cart back. And I think you have to come to a point where you just, you see the value of what I'm talking about.
Myślę, że musisz dotrzeć do punktu, w którym po prostu dostrzeżesz, jak wartościowe jest to, o czym mówię, i zrozumiesz, że jeśli nie będziesz posłuszny Bogu, to niesie za sobą pewne konsekwencje.
And you realize that if you, if you're not obedient to God, there are consequences. And I know that we're in the dispensation of grace.
Wiem, że żyjemy w czasie łaski.
And God forgives us, and I'm so glad that he does.
Bóg nam przebacza i bardzo się cieszę, że to robi. Ale dzisiaj dowiecie się również, że posłuszeństwo jest bezpośrednio związane z tym, jak bardzo kochamy Jezusa.
But you're gonna find out today, too, that, that obedience is directly connected to how much we love Jesus. I don't want to try to get you to obey God so you have more money, more prosperity, more favor, bigger house.
Nie próbuję przekonać cię do posłuszeństwa Bogu po to, żebyś miał więcej pieniędzy, większy dobrobyt, więcej Bożej przychylności i większy dom.
I want you to obey God
Chcę, abyś był posłuszny Bogu, dlatego, że kochasz Jezusa.
because you love Jesus,
Dlatego, że nie chcesz zasmucać Ducha Świętego, ponieważ bardziej niż cokolwiek innego na świecie pragniesz być taki, jaki Bóg chce, abyś był.
because you don't want to grieve the Holy Spirit, because more than anything in your whole life, you want to be what God wants you to be.
Nie wiem jak wy i wiem, że to trochę absurdalne, ale ja współczuję Bogu.
I don't know about you, but I, you know, I, I just, and I know this is ridiculous, but I feel sorry for God.
I know he doesn't need my pity, but I'm always going around, oh, God, I'm so sorry.
Wiem, że On nie potrzebuje mojego współczucia, ale ja ciągle chodzę i myślę, o Boże, tak mi przykro, tak Cię przepraszam za to, jak postępują ludzie.
I'm so sorry for the way people act. I'm so sorry that so many people in the world don't want anything to do with you, that they connect your name to cuss words and all the terrible stuff.
Tak mi przykro, że tak wielu ludzi na świecie nie chce mieć z Tobą nic wspólnego. I używają Twojego imienia na przemian z przekleństwami. Robią okropne rzeczy.
God, I'm so sorry for all the murder and the crime and the terrible things, the wars that go on.
Boże, tak Cię przepraszam za wszystkie morderstwa i za wszystkie przestępstwa i inne okropne rzeczy, za wojny, które się toczą.
But the Bible says that we're to be lights shining out in a dark place.
Ale Biblia mówi, że my mamy być światłością, która świeci w ciemnych miejscach.
And I want to be somebody that God can be proud of.
A ja chcę być kimś, z kogo Bóg mógłby być dumny. Czy nie chciałbyś być kimś takim, żeby On mógł patrzeć na ciebie i nie musiał patrzeć na to wszystko, co się wokoło dzieje?
Don't you want to be somebody that he can look at you and not have to look at all the mess that's going on? Well, can I just get it clear here from the beginning that if you want to be obedient, it's gonna cost you.
Powinnam już na początku wyjaśnić, że jeśli chcesz być posłuszny, to będzie cię to coś kosztowało.
If I want to be obedient, and I do, it has cost me.
Jeśli ja chcę być posłuszna, a chcę, to będzie mnie coś kosztować. To ciągle będzie mnie coś kosztować.
And it will continue to cost me. You say, well, what's it gonna cost me?
Zapytasz, a ile mnie to będzie kosztować? Nie będziesz mógł cały czas robić tego, co chcesz.
You're not gonna get your way all the time.
Nie wszystko będzie przyjemne.
Everything's not gonna feel good.
Nie wszystko będzie wygodne.
Everything's not gonna be comfortable.
Nie wszystko będzie cię bawić.
Everything's not gonna make you laugh. It will ultimately.
Kiedyś będzie.
But you know, we all like to get our way.
Wiecie, my wszyscy lubimy stawiać na swoim.
There's not anybody that doesn't want to get their way.
Nie ma nikogo, kto by nie chciał postawić na swoim.
I want to get my way.
Ja lubię stawiać na swoim. Ale musiałam zrozumieć, że to nie jest realne.
But I had to find out that that's not reality.
Wierzyć, że wszystko, co Bóg każe nam zrobić, On każe nam zrobić lub zabrania nam tego robić dla naszego dobra.
Believe that anything that God tells us to do, He's telling us to do it or not to do it for our benefit.